I needed to be still to know.
Witam wszystkich w kolejnym moim odcinku typu Badyle są wśród nas. Coś ty zrobił, Stalewiak? No jak co? Spróbuję sobie ukorzenić troszeczkę sadzonek, tylko muszę zobaczyć, jaki to był kolor. Czy to był różowy, czy to brugmansja to jest oczywiście, czy żółty, ale to sobie znajdę na zdjęciach, bo ja zawsze zdjęcia robię, żeby potem pamiętać w razie czego. A czemu to robię? Bo muszę się dostać tam do papai, wiecie, no lepsze będzie dojście. I tak, papaja, był ostatni odcinek, ta najgrubsza, wstawię ją tam, tylko plumerię muszę postawić tam. Teraz muszę trochę tu zrobić miejsca, żeby się tam dostać, także kto chce, niech zostanie ze mną, niech ogląda dalej. Zrobimy to troszeczkę w trybie szybszym, bo wiadomo, że to trochę trwa. Dobra, jakoś to będę znowu przestawiał wszystko, massacration. <laughs>
A little bit of light, a little bit of gold. Under pressure, you start to fold.
Normalnie wstrzymam operację chwilę. Muszę wam pokazać tę plumerię. Ja pierdzielę. Zobaczcie, ta na przykład ma piękne liście. No, robali pełno. Czy to ta wylinka to chyba nie żyje, ale się psiknie. I widzicie, pytaliście mnie jak ciąć. Ja nie ciąłem plumerii, jak ciąć plumerię. Sama zaczęła na wysokości około, kurde, nie wiem, naokoło, z doniczką stoi, ale zobaczcie, jakie to kurde już spore, spore jest. Samo się zaczęło tu po prostu rozgałęziać. Tamta, widzieliście na timelapsie. O, o, czekajcie, zaczepiłem się. Wiatrak kręci. O, ta nie ma, ta nie ma w ogóle liści, ale nie martwcie się, jak wam plumerie straciły liście, one puszczą. Też chciała kwitnąć, także w tym roku powinno być ciekawie. Ale skubane wielkie już. I teraz chcę wstawić właśnie papaję. Jest korzeń niezgnity, wszystko na razie jest ok. Tu przyciąłem. Jest czyściutko. No i są ładne te, ale mało ich, dlatego chcę wstawić, żeby się tam podgrzały trochę wyżej. Tam wyżej jest dużo cieplej po prostu. Dobra, stawiam aparat i dalej będę kombinował tutaj co nieco przestawiać. No i oczywiście trzeba podlać to, bo jest tak kurczę yy, sucho, tak ma sucho, a tam się, ale to podleję dopiero wieczorem, jak już się trochę tam temperatura No wiecie, o co chodzi. Podgrzeje, nie? Bo jednak tam stało przy grzejniku, no to nie jest, nie będzie tak ciepła ziemia, tak jak będzie stało u góry, bo jak słońce świeci, to tam ładnie grzeje. Naprawdę. Luksio grzeje. Dobra. Cieknie, patrzcie, jakie zdrowe korzenie. Tu właśnie korzenie wystają papai. I szczerze, no podlałem jednak od razu, no kurde. Tak się prezentuje, u góry tam niedaleko ma do sufitu. Mam nadzieję, że się nie ugotuje, ale jak tamta po lewej, co wcześniej pokazywałem w filmie, się nie ugotowała, to powinna dać sobie radę. Także pożyjemy, zobaczymy. Przy okazji tamtą drugą papaję też podlałem, bo była taka susza, że się w głowie nie mieści. Ale mam jeszcze jedne dobre wieści takie. W sumie to no trochę tych wieści musi być dobrych ostatnio, bo za dużo było złych. Ta, ten helens hybryd, hybryd, który yy, owocował, ale nie udało się, bo na zimę. Wyjąłem stamtąd doniczkę, patrzę. Nówka blacha, biały korzeń. Co o tym świadczy, że puści odrosty. Na bank puści młode. Tylko na razie to wiadomo, jest susza dosyć, nie podlewam tego. Nie, no nie, w sumie to nie taka susza. Jak się pogrzebie, to nie ma tragedii, ale zaczynał puszczać na dole. Tak więc poczekamy, nie będę tego wywalał. Niech sobie stoi tu na razie i czas pokaże, czy puści jakieś nowe odrosty. Dobra, to na tyle, proszę ja was. Taka szybka misja, lubię czasem tak, wiecie, przyspieszać, zwalniać w filmie. Fajnie to wygląda, taki timelapsik, srapsik i w ogóle. Jeśli w ogóle wiecie, o co chodzi. No, także tam plumeryki stoją. A nawet widzę, że sporo już puszcza. O, nawet nie widziałem na niej. Patrzcie, tylko mikrofon ściągnę.
O tutaj są też malutkie listki, czyli mam nadzieję, że to jest oznaka, że da radę, ale jak taka gruba pałka już da radę, to mówię, w tym roku powinienem pożreć swoich papai. Oczywiście damy lepszą ziemię, jak już się dobrze, jak puści sporo więcej liści, przesadzi się do mastery, trochę większego pojemnika, albo obskrobię tą ziemię byle jaką. Tylko widzicie, jaki system korzeniowy jest, aż wyłazi do, dołem, a to chyba kastra jest trzydzieści pięć litrów, jak dobrze pamiętam. No, także idę teraz patyczki do wody wrzucę, postawię je u siebie tam, gdzie mam tą, gdzie ten musa Apple doświetlam. I niech se tam stoi. Powinny puścić korzenie z dolnych partii w ciągu dwóch, trzech tygodni. Zobaczymy. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Nara.